Dostaliśmy od firmy Webfleet takie oto urządzenie. Terminal Pro osiem cztery siedem pięć. Generalnie tego typu testy możecie sobie oglądać na przykład jak ktoś to urządzenie właśnie, a to pokaz, że to urządzenie jednak działa. Urządzenie służy między innymi do nawigowania. Służy jako dobre narzędzie dla kierowców aut osobowych, aut ciężarowych i aut dostawczych. Wiele takich testów, jakie tutaj wykonujemy, jedzie sobie samochód, jest włączona nawigacja, jest wszystko fajnie i pięknie, no i działa bardziej lub mniej. Ale ten tablet jest wzmocniony. Ten tablet ma swoje właściwości, podobno niezniszczalne, a w każdym razie prawie niezniszczalne. Więc my się nie będziemy skupiać za mocno na tym, czy nas nawigacja doprowadzi do celu, czy nie. My będziemy próbowali zainscenizować kilka prawdopodobnych sytuacji, w których ten tablet powinien przetrwać. Jaka ja niezdara jestem! Idę pod górę i tablet wypada. Dobra, działa? Działa. Już wiemy, że zdeptać go można. Śnieg go też raczej nie załatwi, ale spróbujmy jeszcze jedną rzecz. A, wkurza mnie to urządzenie. Może trochę śniegu? Obraca się. Jakby na to nie patrzeć. Jakby zdjąć rękawiczkę. Działa! Cały czas działa. Musimy znaleźć inny sposób, żeby go podniszczyć trochę. Teraz dosyć ekstremalny test. W redakcji Eurologistics między działem redaktorów a działem marketingu są schody. Takie pokręcone, trudno do przebycia, żeby dział marketingu za często nam głowę nie zawracał. Teraz te schody wykorzystamy do czegoś innego, a mianowicie zobaczymy, w jaki sposób zachowa się i czy wytrzyma ten test nasz oto tablet. Działa? Działa. No to zobaczymy. Trochę hałasu było, aż się boję, co zobaczę, jak obrócę to. Bo tutaj obudowa wytrzymała. Działa.
Wygoniłem z pokoju grafików. Podobno ten tablet wytrzyma spadek z półtora metra. Ja mam metr siedemdziesiąt pięć, ale postawię mu trudniejsze zadanie. Ja go uniosę do góry, no i zobaczymy, co się stanie, jak on spadnie. Mam jedną wątpliwość. Czy nasze płytki to wytrzymają? Płytki całe, tablet też cały. Przy okazji tego testu zwiedzimy sobie naszą redakcję. Teraz jesteśmy w kuchni. Zobaczymy, czy faktycznie ten oto tablet wytrzyma zalanie wrzątkiem, bo akurat chciałem się pić herbatę, no ale jest tam fajtłapa, no i coś mi się powylewało. Oła, jest gorące. Teraz to już mnie ten tablet zdenerwował. Nic na niego nie działa. Dobra, biorę noża. Nie mam za bardzo sposobu, jak go zepsuć. Bardzo nie lubię się poddawać. To spróbujemy jeszcze taki delikatny, zmienimy już metod. Ja go może jeszcze włączę na chwilę, tak żeby nie było, że on, że on nie działa, bo on cały czas działa. Ku moim z jednej strony zadowoleniu, a z drugiej strony troszeczkę irytacji. Opasik. Dobra, poszedł spać, ale to wcale nie oznacza, że nie będzie działał.